Poka, poka alpakę i już masz pakę, pakę. Poka, poka alpakę, maka paka cię dojedzie w maku, ej! Idę kupić sobie kanapkę. Mówili, że pracuje tam profesja. Patrzę, nie do wiary. Alpaka tam przewraca gary. Mówi mi, poka alpakę. Co zrobić mam? Kupić makę pakę. XZ sałaty mało jadłem. Alpaka drzecie jak stare gacie. Poka, poka alpakę i już masz pakę, pakę. Poka, poka alpakę, maka paka cię dojedzie w maku, ej! Poszedłem do mesy nakopać się, lecz alpaki wszędzie były. Nienormalne było to, że biło x100, poka poka, coś takiego dało się słyszeć. Więc pora zacząć robić to. Poka, poka alpakę i już masz pakę, pakę. Poka, poka alpakę, maka paka cię dojedzie w maku, ej! Poka, poka alpakę i już masz pakę, pakę. Poka, poka alpakę, maka paka cię dojedzie w maku, ej!